Activision presents a smashing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot!
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Protector, a to już dwunasty odcinek serii Crash Bandicoot trzy Warped. Jak możecie pamiętać, w ostatnim odcinku zdobyliśmy już wszystkie platynowe relikty z podstawowej wersji gry. Jeżeli mam być szczery, pokrzyżowało to mi trochę moje plany wobec tego, jak chciałem poprowadzić tutaj odcinki z tej serii. Aczkolwiek dobra, w tym odcinku pokażę wam dodatkowe zakończenie oraz w tym odcinku pokażę wam no, kilka easter eggów, z czego ten odcinek z easter eggów będzie chyba najbardziej istotny z wszystkich, które były. Czyli ważniejszy niż ten, który był w pierwszej części Crasha i ten, który był w drugiej części Crasha. No dobra, nie przedłużając, lecimy już z ponownym pokonaniem Cortexa. Oczywiście doktor Neocortex.
Yes, it is true. The Bandicoot has brought all the crystals and all of the gems to me. Ultimate power is mine. The world as we know it is about to end.
Tak, ponownie mamy tekst, że oczywiście Jamraj przyprowadził mi wszystkie klejnoty i kryształy do mnie, więc e, potrzebna moc jest tak właściwie na e, wyciągnięcie ręki, czy jakkolwiek by tego inaczej nie nazwać. No i tak, po raz kolejny musimy po prostu pokonać Cortexa. Okej. Oczywiście uważamy e, przy okazji na te maski. No i dobra, teraz tak jak zrobiliśmy to za pierwszym razem, wrzucamy Cortexa do tej dziury trzy razy. Oczywiście pierwszy raz już się udało. A, i oczywiście za każdym razem yy, wygląd tej walki się zmienia, czyli jak przed chwilą były te lasery, tak teraz te maski będą się z, yy, będą wirować, tak. No tak właściwie najlepszą taktyką jest po prostu biegać i unikać tych yy, kul energii.
No i teraz znowu rzuci te miny i będziemy mogli go po raz kolejny uderzyć, co spowoduje, że y, będziemy mogli go po raz kolejny wrzucić do tej dziury. Tak, oczywiście, jeżeli byśmy wpadli do tej dziury, automatycznie giniemy. No i dobra, została nam ostatnia faza walki. Teraz te maski będą się ze sobą zderzać, co spowoduje chwilowy, chwilowe niebezpieczeństwo w niektórych strefach, ale spokojnie, damy radę. Wystarczy być cały czas w ruchu i będzie ok. Ok, to było bliskie, aczkolwiek udało się. I teraz znowu będą miny. Ło, prawie wypadłem za yy, tą cóż mapę, ale to już pomijmy ten fakt. No i dobra, to już tak właściwie jest koniec. Ło. Tak, musimy się też pospieszyć, bo jeżeli nie zdążymy go wrzucić, a on się obudzi, to oczywiście powtarzamy dany fragment. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o walkę z Cortexem w trzeciej części Crasha.
No, it cannot be! Not a prisoner of time again!
The Time Twister machine could not hold itself together. We were lucky to escape.
Give me the mask. With it, I shall take over the world. Come on.
It is difficult to say what has happened to our enemies, but I doubt we will see them for a long time.
I w taki otóż sposób prezentuje się drugie zakończenie Crasha trzeciego. E, oczywiście tak, maska Uka Uka powiedziała, że e, to nie może być, że znowu on stanie się więźniem czasu. I tak, później maska Aku Aku, czyli ta dobra maska, stwierdziła, że mieliśmy dużo szczęścia, że uciekliśmy z tego Time Twistera, tak właściwie w którym się aktualnie znajdujemy, ponieważ sam sobie pozostawiony nie mógł się długo utrzymać. I najprawdopodobniej po prostu został zniszczony. Tak, i później mogliśmy zobaczyć, e, kiedy to Cortex wraz z doktorem e, Nefariusem Trofim No tak właściwie walczyli o maskę Uka Uka i obydwoje stwierdzili, że chcą przejąć świat. Tak. I na tym w teorii oryginalna y, trylogia Crasha się kończy. Pozostałe e, jakby gry związane z Crashem już były wymysłem innych twórców, aczkolwiek na tym się kończy pierwotna wersja e, trylogii Crasha Bandicoota przez studio e, Naughty Dog. I tak, teraz przejdziemy sobie do e, naszych easter eggów. No i tak właściwie zaraz się widzimy przy pierwszym easter eggu. No i dobra, jesteśmy już w pierwszej lokacji, czyli w pierwszym poziomie Crasha trzeciego, czyli Toad Village, gdzie znajdują się tak właściwie zarówno dwa achievementy, jak i dwie ciekawostki. Jak możecie pamiętać, tego kurczaka nie jesteśmy w stanie pokonać żadnym innym atakiem niż... Znaczy nie jesteśmy po prostu w stanie go pokonać ani kręciołkiem, ani uderzeniem z... Yy, uderzeniem brzuchem, ani tak właściwie z ślizgu. Ale jest, jest związany achievement z nim, który polega na zestrzeleniu yy, tego otóż kurczaka. Jak to najprościej zrobić? W poziomie Toad Village mamy go na samym początku, co pozwala nam na wykorzystanie stopera, zestrzelenie go, tak, ciekawa animacja, oraz zrestartowaniu poziomu. Działanie to musimy wy- wykonać bodajże pięć razy. To już jest dwa. Ale jeżeli mam być szczery, to jest chyba najprostsze rozwiązanie. trzy. Jeszcze dwa razy. cztery. No i ostatni raz. I dostaniemy achievement. No i pięć. Tak. Triggered clicking good. Tak zwany achievement. Co by nie mówić. E, jeszcze raz restartujemy. I teraz już możemy przejść dalej. Tak. Teraz wam zaprezentuję, że nie jesteśmy w stanie go pokonać niczym. No, tylko się pierze sypie. Ani takim atakiem, ani też atakiem z wyskoku. O ile jestem w ogóle w stanie go trafić tym atakiem, bo coś mi się nie wydaje. Dobra, co by nie mówić, nie jesteśmy w stanie go w taki sposób pokonać. I teraz przechodzimy trochę dalej, a dokładnie w dalszą część tego etapu. I tu możecie zobaczyć pewien domek. A przed tym domkiem, a dokładnie jeszcze nie tym, chyba się pomyliłem, dobra. Trochę dalej. Bynajmniej przed jednym domkiem w tej lokacji znajduje się Fake Crash. Tylko najpierw go muszę znaleźć.
To będzie chyba ten domek. Tak, to jest ten. Tak, pomyliłem się o jeden domek dalej. Spróbuję tutaj się jakoś ustawić. O! Tak, możecie zauważyć, mamy tutaj fake crasha. I z nim jest związane kolejne osiągnięcie. Ponieważ, żeby je zdobyć, musimy w niego postrzelać. Accept no substitutions. Co by nie mówić, w taki otóż sposób zdobywamy kolejny achievement. Tak, nie umiem strzelać. E, Jest to tyle istotne, że to jest chyba jedyny crash, którego jesteśmy w stanie w ogóle trafić, ponieważ inne crashe są poukrywane w dosyć inny sposób. No i dobra, lecimy już do kolejnego easter egga, czyli albo do kolejnego achievementu, albo do kolejnego fake crasha. Co by nie mówić, zaraz się widzimy. No i dobra, jesteśmy już na, y, przy drugim fake crashu. Jest to poziom piąty pierwszego Time Twistera, czyli Making Waves. Jak możecie zauważyć, na jednej z wysp znajduje się fake crash, który oczywiście tańczy. I tak jak, y, i tak jak było to w przypadku wcześniejszego crasha, tak tutaj nie jesteśmy w stanie go zestrzelić. Po prostu na tych poziomach nie możemy używać bazuki. Tutaj jeszcze chwilę poczekamy, żeby się ładnie odwrócił. I lecimy zaraz z kolejnym yy, fake crashem bądź miejscem, gdzie się znajduje achievement. Dobra. To miłą miną lecimy do następnego yy, miejsca. No i dobra, jesteśmy już przy kolejnym fake crashu. Ten otóż yy, fake crash znajduje się w kolejnym już poziomie, czyli to jest yy, bodajże szósty poziom yy, drugiego Time Twistera. I tak jak było to wcześniej, tak tutaj również nie możemy użyć yy, bazuki, żeby go trafić, więc jedynym aktualnie crashem, którego jesteśmy trafić, jest ten z Toad Village. No dobra, jeszcze chwilę się na niego popatrzymy i lecimy dalej. A, jeszcze taka jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o tego fake crasha. Yy, gdy jedziemy, to on yy, się dopiero pojawi, gdy jesteśmy dosyć blisko. Jeżeli mam być szczery, raz go minąłem, a za drugim razem prawie go minąłem. Gdyby nie fakt, że w ostatniej chwili mi się pojawił i zacząłem skręcać. No, więc jeżeli chcecie go zobaczyć sami, to po prostu musicie uważać. Dobra, lecimy z kolejnym fake crashem. No i dobra, jesteśmy już na kolejnym poziomie, czyli poziom Tomb Time. Jest to dziewiąty poziom y, drugiego Time Twistera. I Hog Ride był na, jest, y, Hog Ride jest ósmym poziomem y, drugiego Time Twistera, więc jeżeli się pomyliłem, y, mówiąc y, przy ostatnim Fake Crashu, to przepraszam. Ale tak, Hog Ride jest to ósmy poziom, to jest dziewiąty. No dobra, ale co tu robimy? Otóż jak możecie zauważyć, jest to jedyny poziom, gdzie wchodzimy do piramidy, a tak właściwie do Sfinksa, którego twarz została zastąpiona przez twarz Cortexa. A więc co teraz robimy? Bierzemy oczywiście naszą bazukę i strzelamy sobie w niego w... chyba gdziekolwiek. Dobra, takie sprostowanie, musimy go strzelić podaj- o tak, tutaj. To nam się podświetla miejsce i tak, dostajemy osiągnięcie The Riddle of the Sphinx. Tutaj się znajdowało po prostu ukryte życie, które musi, na które musimy nacelować. Tak, właśnie pamiętam, że gdzieś tutaj to trzeba strzelić, ale nie pamiętam już dokładnie w to miejsce i że to się podświetli. Ale dobra, co by nie mówić, lecimy już do kolejnego miejsca, to jest chyba ostatnie miejsce z yy, easter eggiem, które wam na dzisiejszym odcinku pokażę. Bo tak, yy, jest jeszcze jeden Crash, teraz mi się przypomniało. Znajduje on się w poziomie z D L C i przy jego użyciu również jesteśmy w stanie zdobyć osiągnięcie. Yy, to z strzelaniem w Fake Crasha. Ale dobra, mniejsza z tym, lecimy do kolejnego miejsca. No i dobra, jesteśmy już przy ostatnim Fake Crashu, którego możemy znaleźć w trzeciej części Crasha. Yy, Jest to Fake Crash znajdujący się na poziomie Area pięćdziesiąt jeden. Jest to poziom znajdujący się yy, w ukrytym Warp Roomie pod numerem dwadzieścia osiem. Tak, jeżeli chodzi o znalezienie tego Fake Crasha, znajduje się on po lewej stronie od razu. E, to jest tak, najpierw mamy dziurę na całą drogę, czyli musimy przejść przez wyskocznię, później jest dziura po lewej stronie i później od razu będzie jechała policja po lewej stronie i właśnie mniej więcej w tym miejscu znajduje się ten otóż Fake Crash. No i dobra, co by nie mówić, to tak właściwie na tyle, jeżeli chodzi o tego Fake Crasha. No i w tym odcinku zdobyliśmy ostatnie trzy ukryte osiągnięcia. E, oczywiście to nie zmienia faktu, że jeszcze nam zostały do zdobycia dwa ostatnie achievementy, które zdobędziemy już w ostatnim odcinku, czyli tak właściwie w przyszłym odcinku. A teraz, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Crash Bandicoot trzy Warped. Trzymajcie się, no i cześć!